Siemanko mordeczki, z tej strony Szaku i to w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie konkurs, będzie to kolejny konkurs, ponieważ jak wiecie w dzisiejszym dniu pojawił się nowy zadymiarz Max. Jest on do kupienia za 350 diamentów. Jak po miniaturce widzieliście, że są za darmo i dokładnie tak. Jedna, znaczy no niestety jedna osoba, ponieważ jak wiecie dużo robię konkursów właśnie na te świąteczne skiny. 4 takie pakiety rozdaję, także zapraszam do poprzednich odcinków. To w dzisiejszym odcinku rozdam widzowi jednego takiego zadymiarza i jutro na live'ie zrobię wyniki tego konkursu. Jedyne, aby wziąć udział w konkursie, wystarczy napisać w komentarzu Max, a także zostawić łapkę w górę pod tym filmikiem i subskrypcję na moim kanale, ponieważ tylko to jest konkurs dla subskrybentów. No i dobra, oprócz tego, że dzisiaj się pojawił Max, my sobie spróbujemy dzisiaj go wydropić. Jak się nie uda, to jutro też sobie go na live'ie kupię, przy okazji, gdy będę widzowi go kupował. Więc w ogóle zauważcie to, że no Max niestety na niego nie ma żadnej promocji. Może jutro się pojawi, nie mam pojęcia, ale żadnej promocji na niego nie ma, kosztuje tyle co zwykły mityczny zadymiarz, czyli 350. No szkoda, niestety nic nie zrobimy, ale patrzcie, co się pojawiło. W dzisiejszym sklepie pojawił się Colt, Korsarz, Pirat Poco pojawił się wczoraj, czyli jutro pojawi się kolejny skin, czyli to będzie chyba Karl, Pirat Karl, z tego co pamiętam, bo Karla dzisiaj mamy jako Leonarda, ale jutro będzie jako Pirat. No dobra, no i dobra, wiecie co, to by było na tyle. Teraz sobie możemy spróbować wydropić tego właśnie zadymiarza. Mam 5 małych skrzynek. Wiem, że to jest mało, ale znając mojego farta, kurczę, zawsze przy nagrywaniu odcinków czasami coś leci z tego zwykłego boksa. Niespodziewana legenda, więc może dzisiaj jakiś niespodziewany, mityczny brawler nam poleci. No i to będzie Max, no come on. Halo, Ems, mamy, dobra, dwie skrzynki, mi się wydaje, że mamy szansę go wydropić. No jak nie, to tak jak mówiłem, jutro go kupuję na live'ie, także jutro zapraszam. Właśnie czekajcie, nie, nie, nie. Jutro o 14:45 będzie odcinek. Na tym odcinku albo kupię właśnie Maxa do siebie, a jutro o 18:00 zrobię live'a, na którym rozdamy go widzowi, czyli pamiętajcie, subskrypcja na kanale, komentarz. Nie wiem, czy widzieliście, jak on działa, na pewno, no, może ktoś nie ma dostępu. Wydaje mi się, że wszyscy go widzieli, ale zauważcie, ten chłop, Max, bo Max to chyba chłop, tak? Nie, czy kobieta? Kurczę, nie mam pojęcia, zaraz <laughs> sprawdzimy, ale raczej mi się wydaje, że chyba chłop. No i dobra, Max przypomina Flasha, jak widzicie, ma 4 ataki, to jest jak w żadnej innej postaci, ma 4 ataki, żadna postać aż tyle nie ma. To mnie bardzo zaskakuje. Ma takiego ulta, że taka super moc, oczywiście szybciej biega, szybciej strzela, no, wszystko jest szybsze, ale damage jest cały czas ten sam. Zadaje po 250 damage'u na każde trafienie. No damage'a niestety nie zadaje swoją supermocą, ale za to jest szybki, no trochę zbugowany, można tak powiedzieć, no bo chłop będzie omijał wszystkich strzały, będzie ciężko go bardzo trafić. Ale okej, postać mi się wydaje, że fajna. Wydaje mi się, że konkurs fajny, ponieważ no chyba każdy chciałby ją mieć.
Max jest jak burza, jej, okej, to jest ona, jej atak to super szybki blaster, super atak to przyspieszenie dla niej i dla sojuszników. Okej, czyli jest to ona, kobieta, tak się prezentuje, chyba skin do niej już jest, tak mi się wydaje, skin już powinien do niej być. Także wiecie co, nie, jeszcze inaczej, albo nie, dobra, nie będę przesadzał. Najpierw nie wiadomo, czy tam jest skin, także nie będę mówił. Także mordeczki, to było na tyle, jeśli odcinek wam się spodobał, łapka, subik, no jutro o 18 będzie losowanie właśnie na Max, a także jutro o 18 będzie losowanie na te wszystkie skiny, znaczy na te świąteczne. Jutro rozlosujemy sobie dwie osoby, ponieważ kolejne dwie osoby będą rozlosowywane na Instagramie, także zapraszam na Instagrama, link w opisie, no i trzymajcie się do następnego. Hejo!